No to teraz spodziewacie się pewnie jakiegoś intra w moim klasycznym stylu, typu wiecie, buciki na nóżki, nie patrzcie, że deszcz, siedemnaście złotych w kieszeni lecicie. No to nie, bo, bo jakby dzisiaj musicie mieć dwadzieścia złotych w kieszeni. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Tak, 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 ja wiem, jak na mnie jest to straszne opóźnienie i straszny blamaż i tak mi się jeszcze w historii nie zdarzyło, ale wiecie, mam okres wakacyjny, trochę sobie jeżdżę, trochę się tam u mnie ciekawych rzeczy dzieje w życiu, więc no kurczę, no w zeszłym tygodniu byłem prawie wyłączony, więc te dwa magazyny troszkę pominąłem, ale już dzisiaj z wami do nich przychodzę. O co chodzi z tymi dwoma dyszkami, ponieważ pewnie jesteście mega zaciekawieni. Tak jest, Ninjago nam tutaj akurat nie ma nigdzie, bo na folii był. Kosztuje dwadzieścia złotych, natomiast myślę, że to tylko i wyłącznie ze względu na tą większą figurkę, a w następnym numerze, że wszystko już wróci do normy. Z racji, że ten magazyn jest praktycznie już tydzień w kioskach, no to nie będę wam tu specjalnie jakoś go pokazywał, no bo co tu pokazywać, pewnie i tak już kilka przeglądów widzieliście. Ja jednak się nie mogę powstrzymać dla tych, którzy nie widzieli i chcę to pokazać. W następnym numerze nie będzie żadnej innej większej figurki, będzie już tutaj zwykły Lloyd, a ma to miejsce już szóstego września i myślę, że tutaj ta cena zdecydowanie wróci już bardziej do tej normy, czyli siedemnaście złotych. Przynajmniej taką mam nadzieję, że te dwadzieścia złotych nie weszło na stałe. To by było straszne, bo w ciągu trzech miesięcy mielibyśmy dwu, dwu, dwa razy podwyżkę i to naprawdę nie małą. Nie zapominajmy, że kiedyś Ninjago Legacy kosztowało dwie dyszki, a miał dwie figurki. Ale dobra, może nie czarno widźmy, myślmy, że wróci. Zobaczymy już szóstego września. No bo na przykład takie City swojej ceny nie zmieniło, mianowicie dalej mamy tutaj szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i tu podobnie przelecimy sobie na szybko, bo ten numer to w ogóle był jeszcze wcześniej i w przyszłym numerze spójrzcie. Nawet powiedziałbym, jest tutaj pewna konsekwencja, mamy też te dwa silniki i tu mamy podwodny pojazd plus policjanta, a tutaj będzie taki samolocik plus strażak. Można by rzec klasyka jak mało kiedy. Nie jest źle, ja mimo wszystko jestem fanem takich małych zestawów, ale no właśnie, może przejdźmy do tych zestawów, a czekajcie już. A, no lada chwilę jeszcze ten się pojawi. Patrzcie, War Machine, dobra, te zestawy z tego numeru. No i tak jak zacząłem, tak i kontynuować muszę, że ja w latach dziewięćdziesiątych kupowałem dużo tego typu zestawików i się nimi naprawdę jarałem, naprawdę cieszyłem, więc myślę, że i dzisiaj nie jednemu z was może naprawdę on zrobić frajdę, tym bardziej, że spójrzcie, mamy tutaj słomkowy, jak ja to nazywam, kolor płetw. To nie jest codzienność, nie jest częstość. Biorąc pod uwagę, że ostatnio wyszły nam turkusowe plus teraz te, no to naprawdę czad. Biała butla tlenowa, no i przede wszystkim taki oto podwodny gliniarz, który w LEGO Przygodzie zapewne byłby nazwany nurogliniarzem, no a tu po prostu jest jakimś podwojnym, podwodnym. Tutaj trochę szrama na jeszcze jego facjacie, no i podobał mi się, bo nie miałem chyba dotychczas takiego strażaka. Tutaj elementów nie wiadomo jakich nie mamy, nie wiadomo co tu się dzieje, ale oczywiście jakaś garstka kolejna nam wpada. Nie jest źle, ale to myślę, że też nie jest jakiś absolutny must have każdego fana, czy nawet City, czy w ogóle gazetek. Ale myślę, że must have'em to tutaj zdecydowanie jest ten Kai. No przyjrzyjcie się tutaj, prawda, tym skrzydłom. No jak to fenomenalnie wygląda. Fakt, teraz już jak mnie znacie, a mam nadzieję, że mnie znacie, oglądacie od dawna, jeżeli nie jesteście tu pierwszy raz, no to kliknijcie tą subskrypcję. Słuchajcie, was to nic nie kosztuje, a dla mnie jest mega przyjemne. No to tak jak kontynuując mówiłem, będziecie wiedzieli, że będę czepiał się tutaj tych elementów w kolorze niebieskim technikowych, przez które te skrzydła są doczepione.
Bo kurczę, no gdyby one były czarne, też uważam, byłoby już dużo lepiej. Kurczę, chyba nawet tanowe byłyby lepsze, bo mniej kontrastowałyby z tym czerwonym, a jeżeli by w ogóle były w kolorze czerwonym czy pomarańczowym, to by już w ogóle było fenomenalnie. Więc wiecie, że na tutaj ten element będę narzekał. Natomiast sam już zaczep z tym to jest naprawdę spoko, bo widzę tutaj dla niego wiele zastosowań. Sam Kai to również, jak to mówi dzisiejsza młodzież, do której ja już co prawda nie należę, ale tak mówię, sztos. Spójrzcie, transparentne, jak to się mówi, a ja lubię mówić przezroczyste nogi, transparentne ręce, oczywiście poza dłońkami. Naprawdę jest super. I ten hełm, kurczę, jak on by chociażby świetnie pasował do mojego serialu Cybersmok, to sobie nie wyobrażam. Kurczę, może zrobię jeszcze jakieś dokrętki. No i tutaj jeszcze jego facjata, jak to wygląda, gdy zdejmiemy, jest naprawdę tutaj ekstra. I tak jak mówiłem, chyba jest to zdecydowany must have wszystkich fanów Ninjago, ale myślę, że i ludzie spoza grona fanów Ninjago nie pogardzą tą figurką. Dwie dychy, trochę drożej, no ale kurczę. Chyba nikt mi nie powie, że nie warto, więc tak, w intrze tego nie powiedziałem, ale to jest chwila, kiedy to powiem. Buciki, danuszki, nie baczcie na pogodę, u mnie na przykład dzisiaj leje. I do kiosków, moi drodzy, bo jest naprawdę warto. Kaja to w ogóle na stówę, przypuszczam, że w ogóle kolekcjonersko to ta figurka w ogóle wywali za kilka miesięcy, a lat to nie wspominam, ale City też, jako taki luźny dodatek na wakacje, powiedziałbym, że ujdzie. A wy co byście powiedzieli? Napiszcie mi koniecznie w komentarzu. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!